Siemano, siemano widzowie, z tej strony ja Tomcio, widzowie, dzisiaj dla was nagrywam odcineczek z Minecraft. Widzowie, troszeczkę już, bo zapomnia-, zapomniałem, nie zapomniałem wcisnąć, tylko technologia mnie troszeczkę czasami przechytrza i zacząłem budować właśnie rozbudowę domku. To będzie wyglądało jak ten tu projekt, że e, tak jak już tu pokazuję wam, wygląda to w taki sposób, że zrobimy dzisiaj tylko to, co tutaj jest. Kurde, akurat musiała mi teraz pójść. Mhm. Zrobimy sobie to, to skrzydło zrobimy, a w kolejnym odcineczku, który się pojawi w piątek, zrobimy kolejny g-, odcineczek, kolejną możliwe, że rozbudowę, ale to wam nie powiem czego, bo musicie oglądać w piątek odcinek o godzinie siedemnastej. Jak wiecie, codziennie o godzinie siedemnastej, tak jak teraz wspomniałem, ej, to jest taka bez sensu robota, skąd tu się wziął ten człowiek? Są filmy, więc naprawdę polecam wbić, zasubskrybować, zalajkować i... Czekajcie, potrzebuję... Yy, właśnie to potrzebuję. I lecimy tam dokończyć to dzieło, które tu mamy. Tego nie będzie zaraz, tylko dajcie mi chwilę jeszcze tak dosłownie. No myślałem, że kurde, technologia mnie musiała prze-, przechytrzyć, ale to jak zawsze się coś musi wydarzyć, więc lecimy dalej. Nie ma co się poddawać. Mm, deski, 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 deski. Mhm. To wygląda tak i to wygląda tu ok. Dobra, ja się prześpię szybko, żeby nie było, że mnie ktoś zaatakuje w nocy. I widzowie, jak ten kto z was jeszcze nie zostawił ani suba, ani po prostu łapki w górę, to w tym momencie wbijać, lajkować, subskrybować. Ten gościu mnie ostatnio wystraszył. Ten, ten kto wie, to wie. A jak nie, to zapraszam na ostatni odcineczek z Minecrafta. Tam też się dużo dzieje, tam naprawdę wszystko jest na bieżąco, co i jak się naprawdę dzieje. Chodź tu, typie. I lecimy szybciutko po drewienko. Tam nie trzeba jakoś specjalnie dużo, ale żeby było, żeby było na spokojnie wszystko przede wszystkim. I widz-, no i tak jak właśnie wspomniałem, bo już za niedługo wbijamy tysiąc subskrypcji, gdzie mi jest bardzo z tego powodu miło. Co mnie bije? Ej, gościu mnie włócznią zaraz zabije. Mam jedzenie? Mam jedzenie.
Skąd on, skąd on do mnie celował? Dobra, nieważne, ale okej. Nie wnikać. Jak on mnie mógł trafić, to ja nie wiem. Ale no trafił, no. Co ja mogę powiedzieć? Że on mnie trafił. Tylko żebym zaraz drugi raz nie oberwał, bo zaraz się okaże, że umrę. A ja bym tego nie chciał. I jak ktoś wie i ktoś był na odcineczku, to wie, że byliśmy w tamtej wiosce, więc też tam się naprawdę dużo wydarzyło. Ej, czy mi starczy tyle drewna? Wątpię w to. Jak tam ktoś jest? Chyba nie. Myślałem, że ktoś tam jest. Tu, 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 tu. Ja już normalnie jakieś schizy mam. Normalnie. I lecimy sobie z Minecraftem. Widzowie, jutro na kanale Supermarket. Pojutrze Minecraft, a w sobotę prawdopodobnie Euro Truck, a jak nie, to Fortnite, więc też oczekujcie, też warto, bo też będzie się dużo dziać. Dobra. Znowu mnie atakuje, a to jest ten. Ej, nie, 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 nie bij mnie. Ej, mordzio, nie bij mnie. Ja umrę zaraz. A ja nie chcę tego. Mordo, ej. Proszę się ode mnie odczepić. Szybko, szybko ewakuacja z wody. Jak najszybciej się da tylko. A i dlaczego taka zmiana właśnie decyzji? Bo ja wasz widzowie czytam komentarze i dlatego rozbu rozbudowywujemy cały, znaczy rozbudowywujemy. No jak wiecie, ostatnio zrobiliśmy tutaj na, yy, jakby to można było powiedzieć, yy, port, taki malutki, że porcik. Jeszcze będziemy musieli z drugiej strony to samo zrobić, może że podobnie. Więc tu też zrobiliśmy, zrobiliśmy od razu tarasik, pod tarasikiem zrobiliśmy mm, uprawę rolną, żeby wyglądało to idealnie, a, te, a dzisiaj w odcineczku rozbudowujemy mieszkanko, a w kolejnym zobaczycie, co się nam rozbuduje, bo naprawdę, naprawdę dzieje się dużo i dziać będzie się, bo nic innego jak tylko to. Mm, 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 mm. Dobra, widziałem, że nam te czterdzieści cztery czy ileś tam desek nie wystarczy. Okej. Damy okienka i nie okienka i tego innych różnych typów. I tu będzie takie wypoczynkowe bardziej, jeśli chodzi o... Jeszcze dach mi został do odrobienia. Orzech kurczaczki pieczone.
Dobra, tu ogarnięte, ale tego już nie ogarnę raczej. Ale jeszcze troszeczkę będzie z tego tutaj, bo jak wiecie, trzeba będzie dorobić okienka. Będziemy mieli też lepsze widoki na... Mm, jakby to... A w sumie nie mam tu żadnych widoków. Jeszcze, ale tam dalej będą. A w sumie możemy tu zalepić. Mhm. Tu też. Tylko co tu będziemy mieli takie... To tu widoków w ogóle? A nie, jest coś. Nic nie będziemy mieli w takim bądź razie. Ale Lipton. Ale będzie dawał, ale będzie jasno chociaż. Zaraz pójdziemy to pozbierać tam, co jest. W sumie jak tu rozwaliłem, to i tu też rozwali. A w sumie jest jasno, jest jasno. To, że dirt, to że dirt. Ale jest coś. Chyba że jak nam się uda rozwalić. Czekajcie, bo to jest jakiś pomysł. Tylko zalepię tu tą, tą dziu-, te dziury. I mamy chatę rozwiniętą. I tu będzie kanapa wypoczynkowa, którą uda nam się z-, z-, zaraz chyba zrobić. No takie... O. Telewizor może za niedługo. Cyk, cyk. Można sobie usiąść, coś pooglądać. Tu się ogarnie jeszcze telewizor. Znaczy ten, okna. Zaraz. I będzie gituwa. Ja pójdę pozbierać, co jest tam z drugiej strony. Wszystko. Mm. Tu, tu, ru, tu, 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 ru, tu, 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 ru, ru, tu, tu. To jeszcze muszę tak, żeby to realnie wyglądało. I też za niedługo coś tu powstanie na tej części, może z tego domku, dlatego rozbudowałem. Warto po prostu, widzowie, oglądać, do, oglądać mój kanał, oglądać wszystko, bo naprawdę, naprawdę tu się dzieje sp-, dużo sporych różnych rzeczy i naprawdę, naprawdę jest miło, więc nie ma jak tylko subskrybować, tylko lajkować, z dzwonem oczywiście, bo bez dzwona to to nie robota. Dobra, co my tu mamy? Ale to jest trochę taka wielka góra, ale jakbyśmy ją zniszczyli, to byśmy mieli ładne widoki nawet, żeby można było powiedzieć. Więc trzeba ją zniszczyć, tą górę. I będzie naprawdę można ładnie sobie na widoki patrzeć, które są tam, w oddali, nie w oddali. I będzie mega. Tylko trochę pracy trzeba włożyć. Tak pod oknami dirt będzie leżał. Ale no cóż. Bywa. Robota złota, moi drodzy państwo. Za niedługo i może będzie.
Tu, tu, ru, tu, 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 tu. Łopata mi się, kurde, kolejna już kończy, no. No i widzowie, przepraszam was jeszcze raz, że tak od początku, nie od początku, ale tak by musiało niestety chyba być, że na mnie to trafiło, no ale no trudno. Tego już nie odstanie się nie ominie. Ale obiecuję, kolejny odcineczek z Minecrafta będzie epiki, epicki, nie epiki, tylko epicki. W sobotę M Fortnite, prawdopodobnie, o, węgiel tu jest. Więc też warto oczekiwać, albo E T S-ik. I w sobotę live'ik, prawdopodobnie o dwudziestej, więc, ale to się dowiecie na Instagramie z Discordem, którego macie w opisie, bo tam najszybciej dowiadujecie się o filmach i, i, i po prostu live'ach i nie tylko. Ty, ładnie nam to nawet wyszło, żeśmy teren sobie wyrównali, może coś tu jeszcze będzie też w przyszłości. Teraz sobie wejdziemy, oczywiście szybszą trasą, bo jakby inaczej. Okej, idziemy po szkło, jeśli mamy. Mamy siedem szkła, ale nie mamy tak, a nie, trzydzieści cztery, dobra, to starczy nam. Ekstra. Tu, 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 tu. Powinno nam starczyć, a czy starczy? To się zaraz dowiemy, już żem zepsuł jedno. Ej, starczy, dobra, to jest gituwa. Ale tu okien łaska to też byśmy mogli dać, nie? I nawet równiutko nam to żem wyszło. Ta dobudówka. Oczywiście pochodnie co kawałek. Cyk, cyk. To sobie zniszczymy. To sobie zniszczymy. No i widzowie, mamy rozbudowę domku. I pff, jakieś macie jeszcze spostrzeżenia, co by można byłoby zmienić, to oczywiście pisać. Hmm, czy ja bym coś chciał tu jeszcze zmienić? Wiecie co, może ja bym tą kanapę jeszcze z-, rozwalił, bo ona by mi się przydała. Gdzie ja mam te? W sumie można byłoby to jeszcze inaczej zrobić. Mm. A jakbyśmy dali to tak o, o, wygląda to od razu lepiej. Kurde no. Dobra, jest G G. To na razie takie krzesło damy. No i widzowie, ja wam z-, a w sumie czekajcie. Ej. E, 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 czy ja mam wełnę? Mam. Okej. Ale ona czy będzie pasować? To się okaże. O. No i dobra widzowie, na razie tak to zostawimy i wi-, jakieś będzie spostrzeżenia, to piszcie. I widzowie, ja wam serdecznie dziękuję za oglądanie tego odcineczka. Pamiętajcie o zostawieniu łapeczki w górę, suba na kanale z dzwonem, żeby was kolejne filmy nie ominęły na tym kanale. I z tą piękną dobudówką ja się z wami żegnam i do zobaczenia do kolejnego odcineczka. Eluwa!